Yeah, what's up, my broskies? Znaczy, zapomniałem, że mam robić te wstępy. Ja się mam widzowie, dzisiaj sobie zagram w Fortnite. Wczoraj filmu nie było niestety, bo nie mogłem, skończyłem szkołę o szesnastej. Musiałem iść na dodatkowe angielskie, a później się uczyć, więc tak średnio mogłem. No ale jestem, nagrywam. To co? Grajmy. Dobra. No ty śmieciu, bity plec. Chodź tutaj. Nie, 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 chce mi się, bo on oczywiście musi mieć najlepszą pompę. Ja pier... Pierdo... Leży. Pierwszy wrak. Tilugier? Trzech? Ale aucioszko. Co do mojej korwety się prujesz? Ha! Bo on oczywiście ma zero pingu! Nie, nie, gram tą grę, nie chcę mi się. Ja nie mogę, mam to w dupie, widzę łapka w górę i subik i nara.